Witam w dzisiejszym filmiku, kolejnym w serii funkcji liniowej, gdzie dowiesz się, w jaki sposób określić monotoniczność takiej funkcji, czyli kiedy funkcja liniowa jest rosnąca, malejąca albo stała. Na samym końcu filmiku umieściłam zadania z pełnymi rozwiązaniami, więc zachęcam Cię do ich rozwiązania, a ja przechodzę do zadania pierwszego, określ monotoniczność poniższych funkcji. W podpunkcie A mam funkcję f od x równa się dwa x plus jeden. No i jak widzisz, jest tutaj umieszczony pod spodem wykres tej funkcji. Na pewno intuicyjnie widzisz, że jest to funkcja rosnąca, ale my sobie tutaj to uzasadnimy. Zwróć uwagę, że dla argumentu minus dwa wartość funkcji będzie wynosić minus trzy. Ja sobie tutaj zaznaczam. Dla argumentu jeden wartość funkcji będzie wynosić trzy i na przykład dla argumentu dwa wartość funkcji będzie wynosić pięć. Czyli idąc w prawą stronę na osi x, wraz ze wzrostem naszych argumentów wartości funkcji będą się również zwiększać. W związku z tym napiszę tutaj na górze, że jest to funkcja rosnąca, funkcja rosnąca, rosnąca i zapiszę symbolicznie f od x i taka strzałeczka do góry. Przejdę do podpunktu B. Mam tutaj funkcję f od x równa się minus jedna trzecia x plus jeden. Na pewno widzisz po wykresie, że jest to funkcja malejąca. Uzasadnijmy to. Dla argumentu minus trzy mam tutaj wartość funkcji równą dwa. Dla argumentu na przykład zero będzie to tutaj jeden, więc e, idąc w prawą stronę na osi x, zwiększając nasze argumenty, e, wartości funkcji będą nam maleć. Zapiszę więc tutaj po prawej stronie, że jest to funkcja malejąca, funkcja malejąca, malejąca i symbolicznie f od x i strzałeczka w dół. Przejdę do podpunktu C. F od x równa się trzy. Jak widzisz, wykres tej funkcji jest równoległy do osi O X i na przykład dla argumentu minus dwa wartość funkcji będzie wynosić trzy. Dla argumentu trzy będzie to również trzy, dla czwórki będzie dokładnie tak samo. I jeżeli e, dla każdego argumentu na osi x e, wartość funkcji będzie taka sama, w tym wypadku będzie wynosić trzy, to taką funkcję nazywamy funkcją stałą. Ja tutaj sobie zapiszę po prawej stronie, że jest to funkcja stała. Funkcja stała.
A teraz zastanów się, co by się działo, gdyby nie było narysowanego takiego wykresu, albo jeśli na sprawdzianie nie miałbyś czasu, żeby taki wykres narysować. Na początku przypomnę Ci, że wzór, który opisuje funkcję liniową, to y równa się ax plus b, gdzie a to współczynnik kierunkowy, a b to wyraz wolny. I wrócę teraz do zadania. W podpunkcie a współczynnik kierunkowy będzie wynosić dwa, a wyraz wolny będzie równy jeden. W podpunkcie b będziemy mieć współczynnik kierunkowy równy minus jedna trzecia, a wyraz wolny to będzie b równe jeden. I od razu Ci powiem, tutaj mamy wyrazy wolne takie same, wynoszą jeden. Wyraz wolny nie będzie miał wpływu na monotoniczność, będziemy go odrzucać. To, co będzie miało wpływ na monotoniczność funkcji, to będzie znak, który stoi przed um, współczynnikiem kierunkowym. Sama wartość współczynnika kierunkowego, wartość liczbowa, to będzie, um, od niej będzie zależeć, jak ten wykres będzie nachylony do osi x, a znak będzie określać nam monotoniczność. W podpunkcie A mamy wartość dwa i jest to wartość dodatnia, w związku z tym funkcja jest rosnąca, a w podpunkcie B mamy minus jedną trzecią, jest to wartość ujemna, w związku z tym jest to funkcja malejąca. Zapiszę więc na górze, że funkcja jest rosnąca, kiedy współczynnik a jest większy od zera i malejąca, jeżeli współczynnik a jest mniejszy od zera. W podpunkcie C współczynnik kierunkowy wynosi zero. No i jeżeli mamy taką sytuację, że współczynnik a wynosi zero, to taka funkcja jest funkcją stałą. Zapiszę funkcja stała. Jeżeli nie jest dla Ciebie do końca jasne, w jaki sposób rysuje się takie wykresy lub jak wypisuje się takie, taki współczynnik kierunkowy i wyraz wolny, zachęcam Cię do obejrzenia poprzednich materiałów. Przejdę teraz do zadania drugiego. Zadanie drugie. Na podstawie poniższych wzorów funkcji liniowych określ ich monotoniczność. W podpunkcie A mam funkcję f od x równa się minus trzy x plus pięć. Wypiszę w takim razie współczynnik kierunkowy minus trzy. Jest to wartość mniejsza od zera, w związku z tym funkcja jest funkcją malejącą. Podpunkt B, f od x równa się trzy x plus pięć. Zwróć uwagę, że jest to bardzo podobny wzór do funkcji z pierwszego podpunktu, no ale mamy tutaj współczynnik kierunkowy dodatni. W związku z tym wypiszę sobie tutaj a równa się trzy jest większe od zera. Funkcja jest funkcją rosnącą.
Podpunkt C, f od x równa się x plus jeden, a w takim wypadku to jest jeden, jest to wartość większa od zera, więc funkcja jest funkcją rosnącą. D, f od x równa się minus cztery. Współczynnik kierunkowy w tym wypadku wynosi zero. W takim razie jest to funkcja stała. Funkcja stała. Zapiszę funkcja stała. No i e, f od x równa się jedna czwarta x. A w takim wypadku to jedna czwarta, wartość większa od zera, więc jest to funkcja rosnąca. No i zostaje nam podpunkt f, f od x równa się minus x plus jeden. A będzie wynosić minus jeden, to wartość mniejsza od zera. W związku z tym funkcja jest funkcją malejącą. Mam nadzieję, że ten temat jest dla Ciebie zrozumiały. Zachęcam Cię do rozwiązania zadań, które za chwilkę Ci się pojawią. To wszystko na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym filmiku.